Szanowni Państwo, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich na konferencji regionalnej, jednej z cyklu Prawnicy i Prawniczki na rzecz edukacji obywatelskiej. Wdrażanie nowego przedmiotu w szkołach ponadpodstawowych. Na naszej sali mamy przedstawicieli szkół ponadpodstawowych, ale zaprosiłam, pozwoliłam sobie zaprosić również nauczycieli i dyrektorów szkół podstawowych, ponieważ w propozycji podstawy programowej już ukazał się ten nowy przedmiot i podstawa programowa, propozycja dla klasy siódmej i ósmej. Zatem w teczkach i przed wejściem mogliście Państwo już zaopatrzyć się w te dokumenty, czyli rozporządzenie wprowadzające podstawę programową, która już jest realizowana w szkołach ponadpodstawowych, edukacja obywatelska, jak również tę propozycję podstawy programowej, treści tej podstawy programowej w szkołach podstawowych. Proszę Państwa, jak ważny jest ten przedmiot, to myślę, że wyniknie z dzisiejszej konferencji. Liczę na to bardzo. Wiem, że ten przedmiot już jest realizowany w szkołach ponadpodstawowych. Sama jako pracownik i nauczyciel szkoły ponadpodstawowej doświadczam tego. Niemniej jako samorządowiec wiem, że edukacja obywatelska wymaga w naszym społeczeństwie dużo zaangażowania, nie tylko ze strony nauczycieli, ale wszystkich obywateli. I ta edukacja y, powinna być realizowana od najmłodszych lat. Wiedza bowiem na, o prawach i sprawczość naszego społeczeństwa będzie wtedy, kiedy obywatele będą świadomymi obywatelami swoich praw i obowiązków. Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że na dzisiejszą konferencję zaszczycili swoją obecnością inicjator tych całego cyklu konferencji, łódzki wicekurator oświaty pan Arkadiusz Kubik, którego witam. Wiceprzewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego pani Magdalena Werstak, która jako dyrektor biura poselskiego reprezentuje dzisiaj również posła na Sejm pana Krzysztofa Haburę. Witam starostę pabianickiego doktora Arkadiusza Jaksę oraz przewodniczącego Rady Powiatu Pabianickiego pana Marka Gryglewskiego.
Jest również z nami wicestarosta powiatu pabianickiego pani Gabriela Wene-Błażyńska oraz sekretarz powiatu pabianickiego pani Aneta Rutkowska. Witam bardzo serdecznie przewodniczącą Rady Miejskiej w Pabianicach pani, panią Iwonę Marczak oraz wiceprezydentów miasta Pabianic w osobach pani Aleksandrę, Aleksandra Jarmakowska-Jasiczek oraz pan Dawid Zakrzewski. Prawnicy i prawniczki nie mogą debatować bez udziału prezes Sądu Rejonowego w Pabianicach, pani sędzi Adrianny Pokrywieckiej, która jest z nami, e, oraz skarbnik Okręgowej Rady Adwokackiej w Łodzi, adwokat Piotr Olszański. Uczelnie, wsparcie uczelni wyższych też jest kluczowe. Zatem witam bardzo serdecznie rektora Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi, doktora Leszka Kurasa. Mamy również na sali sekretarza miasta Pabianic, pana Pawła Rózgę, sekretarza gminy Pabianice, panią Annę Chodasiewicz-Izaszek. No i witam również prezesa Pabianickiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego, panią Wacławę Czyżewską, bez której żadna konferencja nie może się odbyć. Witam obecnych na sali wszystkich radnych powiatowych, miejskich i gminnych, urzędników odpowiedzialnych za oświatę czy edukację w Pabianicach, w gminie Pabianice, w Łasku i w Lutomiersku. Witam prawników, sędziów, adwokatów, kuratorów sądowych, radców prawnych, policjantów i strażników miejskich oraz przedstawicieli organizacji pozarządowych. Szczegól... <laughs> Szczególnie serdecznie witam dyrektorów oraz nauczycieli historii, wiedzy o społeczeństwie, edukacji obywatelskiej ze szkół z powiatu pabianickiego, łaskiego, łódzkiego wschodniego oraz zduńskowolskiego. Gorąco witam Młodzieżową Radę Powiatu Pabianickiego na czele z jej przewodniczącym panem Jakubem Jachowiczem. Nie wiem, czy Kuba już jest. Witam również przedstawicieli samorządów uczniowskich z pabianickich szkół ponadpodstawowych.
Szanowni Państwo, witam również dyrektora Łódzkiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli i Kształcenia Praktycznego, koordynatora regionalnych konferencji z cyklu właśnie Prawnicy i Prawniczki na rzecz Edukacji Obywatelskiej, panią Agnieszkę Ochmańską. I oczywiście dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach, w którym mamy zaszczyt gościć, panią Marię Wrzos-Meus, która jest również radną gminy Dobroń. U nas w Pabianicach jest wielofunkcyjność. Oczywiście, proszę Państwa, naszym gościem honorowym jest sędzia Anna Maria Wesołowska, którą witamy szczególnie serdecznie. Pani sędzia jest tę, tą osobą, która no, bardzo dobrze zna szkoły w naszym powiecie pabianickim, ponieważ no właśnie ostatnio w Dobroniu, no, można by tu wyliczać, tak, w na, nasz ośrodek też panią sędzię gości już drugi raz, jeśli nie trzeci, bo to już w naszej historii dwudziestoletniej któreś z kolei spotkanie z panią sędzią. Zatem pamiętamy, że jest pani pro, prekursorką edukacji obywatelskiej w szkole i bardzo się cieszę, że w końcu jest sytuacja w takiej, gdzie edukacja obywatelska weszła i dalej wejdzie do pozostałych poziomów edukacji w polskich szkołach. Także wielkie brawa dla pani sędzi jeszcze raz. Proszę Państwa, o wprowadzenie do tematyki konferencji poproszę inicjatora tego cyklu konferencji Prawnicy i Prawniczki na rzecz Edukacji Obywatelskiej, łódzkiego wicekuratora oświaty pana Arkadiusza Kubika oraz skarbnika Okręgowej Rady Adwokackiej w Łodzi pana Piotra Olszańskiego. Zapraszam panów. Proszę bardzo.
Jako organizator.
Wielce szanowni goście, szanowni państwo starostowie, prezydenci, pani sędzio, pani dyrektor, drodzy uczniowie, drodzy nauczyciele. Proszę państwa, no zostałem nazwany inicjatorem, natomiast cykl konferencji Prawnicy i Prawniczki na rzecz Edukacji Obywatelskiej jest um, inicjowany tak naprawdę przy, przy współpracy dwóch ministerstw. Ministerstwa Edukacji Narodowej i Ministerstwa Sprawiedliwości. Taki pomysł się narodził, aby edukacja obywatelska, nowy przedmiot, który wchodzi do szkół, był przybliżony nauczycielom, doradcom, metodykom, uczniom, przez, zarówno przez nauczycieli, przez konsultantów, jak i przez szerokie grono przedstawicieli środowiska prawnego. I stąd, proszę Państwa, Chciałbym bardzo serdecznie podziękować z tego miejsca pani dyrektor Małgorzacie Biegajło za tę ogromną pracę, którą wykonała, żeby ta konferencja, już czwarta w regionie łódzkim, odbyła się w Pabianicach. Ale, drodzy Państwo, nie byłoby też tej konferencji, gdyby nie ogromnie szeroki udział państwa samorządowców. Zarówno przedstawicieli, źle powiedziałem, zarówno starosty, wicestarosty pabianickiego, jak i prezydenta, prezydenta, prezydent, zastępcy prezydenta również miasta Pabianic. Proszę Państwa, to jest pierwsza konferencja, w zasadzie druga, w której tak bardzo mocno widać ten udział sam, przedstawicieli samorządu terytorialnego. Drodzy Państwo, nie każdy samorząd może pochwalić się, poszczycić powiatową czy młodzieżową radą miasta czy powiatu. Ja zachęcam do tego wszystkich Państwa, wszystkich samorządowców, aby takie rady tworzyć. Drodzy Państwo, młodzież potrzebuje bardzo mocno naszego wsparcia, ponieważ za chwilkę ta młodzież, która dzisiaj siedzi tutaj na tej sali, za co jestem bardzo serdecznie zobowiązany również Państwu nauczycielom, ta młodzież za chwilę przejmie stery w naszym państwie. A edukacja obywatelska, proszę Państwa, to umiejętność aktywnego udziału w debacie, składanie wniosków o paszport, przygotowanie pikiety, obchody rocznic, składanie petycji, symulacja obrad lub wyborów. Drodzy Państwo, to wszystko młody człowiek powinien wiedzieć w momencie ukończenia szkoły. Ogromne ukłony z mojej strony również dla środowiska prawniczego. Nie spotkałem się z tak pozytywnym odzewem do tej pory, jak w tej chwili całego środowiska przy organizacji tych wszystkich konferencji. Zarówno sędziów, prokuratorów, rad adwokackich, samorządów kuratorskich. Drodzy Państwo, odzew jest wspaniały, fantastyczny. Wiele sądów w naszym regionie na swoich stronach internetowych posiada zakładki edukacja prawna. To są ludzie, którzy pracują, realizują swoje zadania, a mimo to, co jest bardzo warte podkreślenia i godne, potrafią przyjąć młodzież na swoje sale, przeprowadzić symulację rozpraw, przygotować ich do tego, aby wiedzieli, że jako obywatele już od najmłodszych lat mają prawo do sądu. Już od najmłodszych lat są pełnoprawnymi obywatelami naszej ojczyzny. I później, kiedy przejmą stery, będą wiedzieli, że marszałek województwa to nie to samo co wojewoda, Że można być radnym miejskim, można być radnym powiatowym, ale starosta to coś innego niż prezydent miasta czy wójt gminy. Drodzy Państwo, w związku z tym, kończąc już, bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję i myślę, że ta konferencja będzie tylko zaczynem do dalszych działań, które będziemy wspólnie realizowali we współpracy z samorządem, bo nie ma możliwości innej, i we współpracy z tak wspaniałymi ośrodkami doskonalenia nauczycieli jak ten w Pabianicach. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję pięknie. Dziękuję.
Witam Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w konferencji w imieniu Łódzkiej Izby Adwokackiej oraz oczywiście pani dziekan, pani Pauliny Tomaszewskiej-Lipartowskiej, która dzisiaj osobiście nie mogła uczestniczyć, więc stąd moja obecność. Szanowni Państwo, idea edukacji obywatelskiej jest nam bardzo bliska, ponieważ adwokatura i adwokaci, samorząd adwokacki to nie tylko świadczenie pomocy prawnej obywatelom, ale również właśnie współdziałanie w, w kształtowaniu i stosowaniu prawa. To jest nasze zadanie. A światłe, wykształcone i świadome swoich praw społeczeństwo jest podstawą nowoczesnego państwa. Z tego powodu samorząd adwokacki, adwokatura, y, oczywiście przy inicjowaniu tych akcji przez Naczelną Radę Adwokacką uczestniczymy w licznych akcjach edukacyjnych skierowanych do młodzieży z klas tutaj właśnie podstawowych i ponadpodstawowych. I w ostatnim okresie czasu, no pewnie tutaj część młodzieży, która jest obecna, być może nawet miała okazję uczestniczyć w tych zajęciach, była zorganizowana akcja Adwokaci rozjaśniają prawo. Ta akcja tutaj w regionie łódzkim właśnie się kończy. Ona trwała no, ponad dwa miesiące i adwokaci naszej izby wzięli udział w prelekcjach w ponad dwustu pięćdziesięciu szkołach. I to były prelekcje, gdzie uczestniczyli uczniowie kilku klas w ciągu dnia, więc myślę, że swoim zasięgiem objęliśmy no, kilkaset klas w różnych szkołach regionu łódzkiego. Ta akcja była poświęcona akurat hejtowi w sieci, no, zjawisku, które no, niestety jest coraz powszechniejsze, z którym trzeba walczyć, natomiast żeby walczyć, młodzież musi być świadoma swoich praw. I dlatego ta edukacja obywatelska jest bardzo ważna. Pan kurator tutaj wspominał właśnie o różnego rodzaju aspektach tej edukacji obywatelskiej, natomiast ja Państwu jeszcze chciałem wspomnieć o jednej rzeczy. Edukacja obywatelska skierowana do, no, którą będą tutaj prowadzili nauczyciele, ale będzie skierowana również do, oczywiście jako odbiorcy końcowego do dzieci, może przybrać różne formy. I ja tutaj y, chciałem Państwu powiedzieć, że moja córka, która studiuje prawo na Akademii Koźmińskiego w Warszawie, ma taki przedmiot, który, o którym powiedziała po raz pierwszy, byłem zaskoczony. Powiedziała, tato, ja mam street law. Ale mówię, street law, prawo ulicy, to kojarzy się jak w filmach akcji, natomiast okazało się, że te, te zajęcia są poświęcone właśnie y, temu, jak młodzież ma się zachować no, w sytuacjach kryzysowych no, na ulicy, czy powiedzmy w, no, w trakcie jakichś tam zajść, które mogą, może je spotkać, czyli nie wiem, kradzieży telefonu, zatrzymania przez policję, przez funkcjonariuszy służb, tak? Jakie prawa przysługują obywatelom w tym zakresie, jakie mają również obowiązki obywatele, bo to też jest istotne, żebyśmy byli tego świadomi. Więc myślę, że ten nowy przedmiot jest bardzo istotny w tym kształtowaniu nowoczesnego społeczeństwa. I oczywiście my jako samorząd adwokacki Łódzkiej Izby Adwokackiej deklarujemy pomoc. Tutaj, panie kuratorze, gdyby była oczywiście potrzebna pomoc, mamy grupę tutaj prelegentów, którzy bardzo chętnie wezmą udział w zajęciach dla państwa tutaj, dla nauczycieli i na pewno będziemy w tym uczestniczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za te słowa. Proszę Państwa, widzę, że dołączył do nas e, wiceprzewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, profesor Konrad Składowski, którego witamy bardzo serdecznie. Proszę Państwa, w imieniu wszystkich patronów o uroczyste otwarcie naszej konferen- konferencji bardzo proszę starostę pabianickiego pana Arkadiusza Jaksę, przewodniczącą Rady Miejskiej w Pabianicach panę, panią Iwonę Marczak i wiceprezydent miasta Pabianic panią Aleksandrę Jarmakowską-Jasiczek.
Szanowni Państwo, niezmiernie się cieszę, że możemy tutaj się spotkać w tak ważnym temacie, bo truizmem jest stwierdzenie, że edukacja obywatelska to jest tem- temat dla nas niesamowicie istotny. Temat jest ważny, ale jak wiemy również cały czas obecny chociażby w systemie edukacyjnym i jak wiemy cały czas traktowany z nienależną dozą. To, że jest ważny, to świadczy, że jest obecny. To, że coś w tej edukacji nie gra, to chociażby pokazuje, jak często zmienia się i sam, sama podstawa tego przedmiotu nauczania, jak i treści. Cieszę się, że możemy to realizować tutaj na poziomie samorządowym, bo tak jak ja, który reprezentuję samorząd powiatowy, tak jak moje znamienite koleżanki z samorządu miejskiego, to właśnie na tym poziomie samorządowym tej edukacji do obywatelskiej dotykamy najszybciej i najszybciej wchodzimy w interakcję.
Życzę sobie i mam taką nadzieję, że budując to społeczeństwo obywatelskie, uda nam się wybudować te dwa podstawowe filary. Ten filar, gdzie jest to decyzyjne społeczeństwo obywatelskie i ten drugi filar, gdzie jest odpowiedzialne społeczeństwo obywatelskie, ponieważ te dwie rzeczy nie mogą się rozminąć. Jeżeli dajemy partycypację, jeżeli dajemy prawo do podejmowania decyzji, to musimy też uczyć odpowiedzialności za te decyzje jako wspólnota. Myślę, że dzięki tej, między innymi tej konferencji, dzięki zaangażowaniu samorządów, będziemy w stanie budować to już od najmłodszych lat, wychodząc naprzeciw i wdrażając jakby w praktyce te tezy. No mam przyjemność też poinformować, że przy Radzie Powiatu Pabianickiego powołaliśmy Młodzieżową Radę Powiatu Pabianickiego i chcemy wdrażać tą ideę, którą dzisiaj na naszej konferencji będziemy omawiać również w tym aspekcie praktycznym. Dziękuję pani dyrektor za podjęcie się tej organizacji, za wykorzystanie tu zasobów naszego Powiatowego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli i niezmiernie się cieszę, jestem zaszczycony, że w tak ważnej kwestii możemy gościć Państwa na terenie powiatu pabianickiego.
Szanowni Państwo, nauczyciele, drodzy uczniowie, ja jako samorządowiec na co dzień spotykam się z mieszkańcami i wiem, jak ważną rolę spełniają w samorządzie aktywni mieszkańcy, którzy na co dzień zmieniają Pabianice. Sprawy lokalne, jak budżet obywatelski, czy chociażby remonty ulic, chodników, placów zabaw wymagają zaangażowanych i aktywnych mieszkańców. Dlatego wprowadzenie przedmiotu edukacja obywatelska wykształci takich świadomych, zaangażowanych i aktywnych mieszkańców. Młodzi ludzie dowiedzą się również, jak funkcjonuje samorząd, jakie są zasady funkcjonowania Urzędu Miejskiego, Rady Miejskiej. I dlatego wierzę w to również, że ten przedmiot pozwoli wykształcić przyszłych liderów, którzy przejmą stery w naszym mieście. Ponieważ edukacja obywatelska jest to przyszłość dla naszego miasta i dla naszego kraju. Dziękuję bardzo i życzę owocnych obrad na dzisiejszej konferencji.
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie w Pabianicach. Cieszę się, że organizatorzy tego wydarzenia wybrali właśnie Pabianice i wybrali właśnie Miejski Ośrodek Kultury na, na, na to wydarzenie. Bardzo Pani Dyrektor dziękuję. Gratuluję oczywiście tego zapału i tego zaangażowania. Będziemy dzisiaj mówić o edukacji obywatelskiej. Tu padło bardzo, bardzo wiele stwierdzeń. Cóż ja tutaj jeszcze mogę dodać. Wiem, jak ważny jest to przedmiot, nie tylko w kontekście mówienia o młodzieży i o dzieciach, ale także również o uświadamianiu całego społeczeństwa. Bardzo dla mnie to jest istotne, bo to jest zbudowanie społeczeństwa świadomego i to padło dzisiaj wiele razy. To mówienie o prawie, o funkcjonowaniu urzędów, to mówienie o umiejętności dialogu, o krytycznym myśleniu i spojrzeniu na wiele spraw, o rozwiązywaniu problemów, także wiele, wiele bardzo ważnych aspektów. Cieszę się, że ta konferencja dzisiaj się odbędzie, że będziemy mogli o tym wszyscy porozmawiać. Przede wszystkim, tak jak wcześniej powiedziałam, gratuluję organizatorom i mam nadzieję, że Państwo skorzystacie z tej konferencji i że będzie ona takim fundamentem do tego, żebyśmy mogli zacząć rozmawiać wspólnie na ten temat i żebyśmy mogli, nie wiem, zadzwonić do siebie, porozmawiać, żebyśmy mogli stworzyć wspólne panele dyskusyjne i żeby było to takim początkiem dyskusji na ten temat, większej dyskusji. Gratuluję jeszcze raz wszystkim i dziękuję za zaproszenie, Pani Dyrektor.
Dziękuję bardzo.
Nie uciekajcie, jeszcze formuły nie wypowiedzieliśmy. No, pani dyrektor.
No, formuła, właśnie chciałam powiedzieć, że halo, halo.
Szanowni Państwo, oznajmiam, że konferencja Prawnicy i Prawniczki na rzecz Edukacji Obywatelskiej jest oficjalnie otwarta.
Dziękujemy. Ja oczywiście bardzo dziękuję wszystkim instytucjom, osobom, które objęły patronat nad tą konferencją. Drodzy Państwo, na tym zakończyliśmy część oficjalną naszej konferencji.